Zrobił ci ktoś kiedyś krzywdę? Rewanż się należy. Zemsty nadejdzie czas. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Jeśli moje serce krwawi, twoje będzie krwawić. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Jeśli moje serce krwawi, twoje będzie krwawić. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Jeśli moje serce krwawi, twoje będzie krwawić. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Hammurabi. Bóg mówi, nie czyń bliźniemu, co tobie niemiłe. Mając to na uwadze, nieraz się z myślami biłem. Widząc czyjąś krzywdę zgotowaną przez potwora, nie powiem, miałem chęć kurwisko oskalpować, bić i torturować. Dam na przykład Peugeota, co we własnym domu zamiast drzwi ma piekła wrota. Dzieci katowane powodem byle głupota. Wystarczy kilka luf i ninja dostaje kota. Chuj w dupę, nóż w brzuch, ten motyl to nie owad. Społeczny odpad musi być zutylizowany. Gnębiony, tępiony, na każdym kroku jebany. W obronie uciśnionych, w imię lepszej zmiany. Nieraz naginamy przykazania, kiedy serce podpowiada nam, by wziąć sprawy w swoje ręce. Walkę z szatanem niekoniecznie nazwę grzechem, a jego przeciwieństwem, gdy zło ponosi klęskę. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Jeśli moje serce krwawi, twoje będzie krwawić. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Jeśli moje serce krwawi, twoje będzie krwawić. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Jeśli moje serce krwawi, twoje będzie krwawić. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Hammurabi. Nienawiść, która niegdyś miłością była, w kulminacyjnym punkcie się zmieniła. Zamieniła w chrust to, co budowane było w latach. Jednym krzywym ruchem wszystko rozjebała szmata. Kto miał kiedyś brata, a dzisiaj ma wroga. Zrozumie te słowa, ich sens, aż pęka głowa. Łatwo się przekonać, kiedy powinie się noga. Wyboru dokonać nieraz trzeba na rozdroża. Jaka wola Boża, co on ma za plany? Czy odwet za kurestwo zdrajcy los jest wpisany? Nie goją się rany, świadomość sypie sól. Zemsta to najlepszy lek na ból. Tak by świnia czuł, że dół, który wykopał dla ciebie, stał się przeznaczeniem, w którym pogrzebał siebie. Wet za wet, krew za krew, możesz być pewien, przyjdzie czas i przekonasz się o moim gniewie. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Jeśli moje serce krwawi, twoje będzie krwawić. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Jeśli moje serce krwawi, twoje będzie krwawić. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Jeśli moje serce krwawi, twoje będzie krwawić. Oko za oko, ząb za ząb, Hammurabi. Hammurabi. Nie chcę brać udziału w pompowanych aferach. To nie moja sprawa, mówię i ucinam temat. Skupiam się na dzieciach, kobiecie, biznesach, legal, bo nie chcę udzielać się w